Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Adams. Witam was oczywiście na foremnej krainie. I oczywiście jesteśmy w moim domku. I tutaj tak wiele się nie zmieniło, ale muszę wam pokazać właśnie, co się zmieniło. Także spójrzcie na to. Tutaj jest o wiele bardziej rozkopane niż było i w ogóle zostało pogłębione wszystko. I w tym odcinku, po tym jak wam pokażę, co się zmieniło, tutaj w skrzynkach porządek, tak przerywam co chwilę, ale trudno. Dobra, nieważne. Zrobimy sobie antypranka, tak. I to zrobimy antypranka. Zaraz dowiecie się dla kogo, chociaż już po miniaturce możecie wiedzieć. I to jest dla osoby, która dała mi właśnie tego fishing roda. Oczywiście za hełm diaksowy zenchantowany na 30 level, więc kurczę, moim zdaniem, no troszeczkę nierówny deal, bo z tą wędką to wiecie, zostawiłbym sobie na noc i bym nafarmił bardzo dużo levela itp. Itd. I jeszcze ona ma mending na sobie, więc kurczę, no moim zdaniem troszeczkę nierówny ten deal, no ale skoro tak, to postanawiam, że coś trzeba zrobić, coś dać Nexinowi, ponieważ to on właśnie dał mi tą wędkę w zamian właśnie za hełm diaksowy z Aqua Infinity Protection i coś tam jeszcze. I tak, kolejną rzeczą, którą tutaj mamy, to jest farma. No, mówiłem, że tutaj będzie jakaś farma. No i wiecie co, no, farma pszenicy. I pokażę wam mniej więcej, ile jest z jednego zbioru. Jeżeli tutaj jest, no to tyle jest mniej więcej, plus jeszcze nasiona, które zasadziłem na górze. Więc no moim zdaniem całkiem spoko. I tutaj tak prowizorycznie na razie jeszcze nic nie jest zrobione. Taka szybka winda. Troszkę gardło mnie boli, ale trudno. I tak, nie będę tego ścinał na razie, bo mi jest chleb niepotrzebny. Tutaj zrobiłem sobie takie prowizoryczne, no, wodorosty, żeby mi rosły, ponieważ wodorostami można w bardzo fajny sposób palić w piecu. I po prostu sobie tutaj co jakiś czas przechodzę tutaj i po prostu wrzucam do przepalenia. I one na dół zlatują się, ja później wyjmuję. I w ogóle dzisiaj na tym odcinku do zrobienia antypranka, czyli w sumie zróbmy coś dobrego dla niego, niespodziankę, która będzie taka dobra, fajna. Te pochodnie tutaj nie za ładnie wyglądają. Weźmy Co weźmy? Nie wiem już, co gadam. Tak. Przepalają się tu itemy i zaraz wyciągniemy z nich level, ale to musimy iść po dźwignię. Tak, dokładnie, musimy iść po dźwignię. I jeszcze apel do was, widzowie. Jeżeli ktoś z was nagrywa na YouTube, to śmiało napiszcie, jeżeli byście chcieli tutaj być na serwerku. Tylko, wiecie, wymóg jest jeden, żebyście nagrywali z niego. I więcej to ten. Dobra, weźmy tutaj level, no 27, całkiem spoko. I tutaj zgarniamy. Czekajcie, tutaj wsadzimy. Ja to tutaj już nie patrzę, co ważne, żeby się przepalało, ale dobra. To tak, 31 level. I weźmy sobie książeczkę, ponieważ to, co dzisiaj robimy, to dla Nexina, tak o. Nether mamy odpalony od dawna, to o tym wiecie. Czekajcie, co ja miałem wziąć? Książkę. I muszę zrobić ze dwa diaksowe kilofy. Raz, dwa będzie. I tak, ale tak, bo mówiłem, że mamy Nether już włączony od dawna. I tam możemy normalnie, wiecie, kopać surowce. Tam nie ma borderu. Może na następnej edycji będzie border w Netherze. Ale w Netherze moim zdaniem nie ma sensu, bo i tak tam chyba nikt się nie będzie osiedlał w piekle, więc no, taka sytuacja. Kolejna sprawa to jest to, że portal Endu. Kiedy będzie do zabicia smok właśnie. Smok będzie do zabicia, planowany jest gdzieś na styczeń, luty i wtedy będzie można, ponieważ wiecie, zabicie smoka, dobra, już tutaj lecę, żeby, a jeszcze lapis potrzebuję. Tak. Zabicie smoka to już jest praktycznie koniec rozgrywki, chociaż w sumie wiecie, wtedy elitry będziemy mieć, no ale to się musicie rozbudować inni gracze, którzy tutaj grają i zobaczmy, co tutaj będzie. Loyalty, no nie, nie za bardzo. Chyba Efficiency 4, Unbreaking 3 jest całkiem spoko. I dobra, przejdziemy jeszcze tutaj i z tego sobie zgarniemy, ponieważ nie mówiłem wam jeszcze, co chcę Nexinowi zrobić, jakiego antypranka. Rzućmy tutaj. A, to jest mniej levela w ogóle. Ktoś mi stąd wyjmował, nie wiem, trudno. Nie będę się tym przejmował. Okej. Dobra, 30 level, kozacko. Hop, hop. I zobaczmy, co teraz, na co będziemy mogli zenchantować.
Bo ja... A, Unbreaking, czyli nie wiadomo, może być sam Unbreaking. Co jak robię? Death Strider. Co to jest za... Co są za enchanty? Ej, nie kojarzę ich. Dobra, sorry za cięcie, ale w tym czasie zmieniłem sobie język i w ogóle ktoś walił jakiś sąsiad i musiałem przerwać, żeby mi to nie przeszkadzało w nagraniu bardziej. Tak, mamy tutaj oczywiście takie. I tutaj mamy, czekajcie, o. Głębinowy wędrowiec, tylko co to daje? Chyba to, że możemy dłużej oddychać pod wodą. A ja nie wiem, czy ten... I to jest szybkie ładowanie 1. To jest chyba do kuszy, jeżeli się nie mylę. Więc ja bym spróbował tego głębinowego wędrowca sobie weźmiemy. Nie wiem, co to daje. Tak w sumie. Także dobra. Co mieliśmy Nexinowi zrobić? Mam tutaj Kill of Efficiency 3. I mam ten kill of, który zrobiliśmy. Mam też kowadło. O, i uwaga, pokażę wam, co mam w Ender Chestie. No tutaj jest troszeczkę więcej itemów. Tak. Mam kowadło i zobaczcie, co to będzie. Efficiency 4. Jeżeli się z Efficiency 3 połączy. Kurczę. Chodzi mi o to, żeby wziąć Efficiency 3 i Efficiency 3. To da mi Efficiency 4. Bo chodzi mi o to, już wam mówię, żeby zrobić mu Efficiency 5. Tak po prostu. Hop, hop. I to jest Efficiency 4 daje tyle i Efficiency 4 i 4 Efficiency 5 daje. I co na nim jeszcze będzie potrzebne? Fortuna by się przydała. Także okej, dobra. Gdzie tutaj możemy mieć fortunę? Czy mam w ogóle jakiś kilof z taką samą fortuną? Czy darujemy sobie tą fortunę? Bo jeżeli ten, to sobie darujemy tutaj, nie, tamten, to mogliśmy, kurczę. Unbreaking 3, Fortuna 2, Efficiency 4. Jakby była sama fortunka, to by było fajnie. Bo tak, to jest trochę bez sensu. Nie, chyba nie będzie. Także dobra. To jest 5 trójka i wiecie co? Nie będzie sensu połączyć. Właśnie szukam kilofa, który będzie sens, żeby go połączyć.
Dobra, a spróbujmy, co będzie z tym, chociaż już wiem, że głupio zrobiłem i teraz nie będzie mnie stać na to. Nie, no właśnie. Także tak, weźmy sobie tą F5 i nazwijmy go prezent dwukropek D. Oczywiście. I on sobie sprawdzi po prostu. I jeszcze mu damy tego Dead Stridera, bo mi to jest niepotrzebne, <laughs> więc tak wiecie, no tak się zachowamy ładnie i mu to oddamy. Oddamy, czy po prostu damy, będziemy takimi dobrymi sąsiadami. I bierzemy sobie oczywiście tabliczkę, gdzie to jest? Tak, tabliczka. I idziemy mu dać. Ponieważ no, ostatnio go sprankowaliśmy i on chyba najciężej został sprankowany. Z tego względu, że febru to nawet nie wbija tutaj do nas. Napisał mi, że nie chce mu się grać survivala, więc elo nie będzie. No i taka sytuacja, dobra. Ale Easy'ego też dawno nie widziałem. I dobra. I stawiamy. I napiszmy tutaj prezent od Adamsa. I dajmy tutaj oczywiście serduszko, żeby było tak miło. O, i jeszcze tutaj damy serduszko, będzie bardzo miło. I tutaj damy tak, tak i wypełnimy to może lapisem, będzie bardzo ładnie. I mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Ja już tutaj nie zamierzam go przedłużać, bo już i tak chyba wystarczająco długo trwa. Jeszcze troszeczkę będzie cięcia, więc to na tyle. Mam nadzieję, że spoko wyszło. Jeżeli chcecie więcej odcinków, zostawicie łapki w górę i im więcej łapek w górę, tym częściej filmy. Także to na tyle. Trzymajcie się. Siema.